Jakie jest Pana spojrzenie na tą inwestycję?
Co do wsi i troski o wieś, to ja nie muszę nikogo przekonywać co do intencji. Ktoś mi sugerował, że pochodzę z Szamotu. Nie, nie pochodzę z Szamotu, urodziłem się w małej wsi. Ale do konkretów to też nie jest tak, że to będzie pierwsze zadanie, bo tak sobie Kowalski wymyślił, zostanie burmistrzem i od razu pierwsze zrobi ścieżkę tam, ścieżkę tam. Nie. To jest w ramach tej koncepcji, o której mówiłem, Wronki 2025. Te wszelkiego rodzaju działania muszą być etapowane, ale doprowadzać do konkretnego celu. Tym celem jest objęcie wszystkich wiosek gminy siecią dróg, ścieżek. Tylko to nie jest tak, że 17 listopada czy 2 tygodnie później wejdę i ciach, powstało. Nie, to jest proces długofalowy, ale o tym trzeba myśleć, bo wszędzie, gdzie do tej pory się budowało jakieś drogi, jakoś w innych miejscowościach powstawały przy nich ścieżki rowerowe, chodniki. My mamy w tej chwili 2014 rok pod Zarząd Dróg Wojewódzkich, z którym się wspaniale gminie współpracuje, buduje drogę myśliwską we Wronkach. Widzicie Państwo tam ścieżkę rowerową? A była deklaracja ze strony urzędu w stosunku do mieszkańców Zamościa, że przy okazji budowy ulicy Myśliwskiej powstanie przy niej ścieżka rowerowa. Powstały piękne zakosy, chodniki są, jeżeli ktoś tam się pofatygował i przechodził czy przejeżdżał, powyginane skwerki zieleni, które trzeba będzie utrzymywać, a nie można było faktycznie porozumieć się z Zarządem Dróg Wojewódzkim i nawet partycypować w kosztach, jeżeli byłaby konkretna blokada, chociaż nie wiem dlaczego pierwsza deklaracja była, że te ścieżki będą, w tej chwili ich nie ma. To w tym temacie ścieżek i sieci łączących nie tylko miasto i poszczególne wsie, ale wsie również ze sobą. Co do kładki. Kładka za chwilę będzie udostępniona mieszkańcom. I w tym temacie dyskusja, czy jest potrzebna, czy nie jest potrzebna. Jedni uważają, że jest potrzebna, inni uważają, że nie jest potrzebna. Moje zdanie na ten temat jest takie, że most pieszojezdny, rowerowy bardziej byłby potrzebny w rejonie obecnego mostu kolejowego i też myślę, że lepiej służyłby mieszkańcom. Ale ona jest i nie chciałbym jej negować i potępiać w czambuł. Ja nie wiem, ile ona będzie kosztowała, bo nie wiem też, ile kosztowała do tej pory i ile finalnie będzie kosztowała. Ale to jest problem pod rozwagę państwa. Ta inwestycja dobiega końca, miejmy nadzieję szczęśliwego i jak najszybciej.
Dziękujemy.
Prosimy, czy mamy kolejne pytania z sali?
Mam pytanie. Mianowicie chciałabym usłyszeć trochę konkretów na temat poprawy służby zdrowia we Wronkach. Interesuje mnie na przykład dostęp do takiej opieki specjalistycznej, na przykład kardiolog, pediatrzy, bo jest z tym problem. Jak pan chce rozwiązać sprawę?
Oczywiście, że jest z tym problem, ale wspominałem o pewnej metodologii w działaniu w temacie służby zdrowia. I aby zająć się tematem przychodni specjalistycznych, zespołu przychodni specjalistycznych, czyli odpowiedź na Pani pytanie, najpierw trzeba wyprowadzić na prostą podstawową opiekę medyczną. To jest pierwszy punkt w działaniu i w programie naszym dotyczącym służby zdrowia. Przychodnie specjalistyczne i centrum specjalistyczne to nie ma być też inwestycja oderwana od rzeczywistości i zakładów funkcjonujących na terenie gminy. Samsung sprowadził sobie Medicovera, Amica się przymierza w tej chwili do uruchomienia również własnej opieki zdrowotnej. Ja bym chciał, czy to ja, czy ktokolwiek inny, kto będzie sprawował ten urząd, aby współdziałać z zakładami pracy, bo jeżeli oni ponoszą i tak nakłady na poprawę opieki zdrowotnej, to dlaczego nie wykorzystać tego dla dobra wszystkich mieszkańców? I w ramach tego projektu współpracy z tymi dużymi zakładami, kolega mnie zapyta, że wykluczam za chwilę, wykluczam małe. Nie, to jest potencjał finansowy tych zakładów, jest w stanie